Witam was bardzo serdecznie na hardkorze sezonu drugiego. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my lecimy, słuchajcie. Dobra, jest, jak jesteśmy tu. Jakie mam w ogóle video settings? No i to ja muszę sobie trochę powiększyć. Na osiem to jest za mało dla mnie. Dla mnie na osiem jest za mało. Ewidentnie, dobra, nie mamy obsydianka, który by się nam mega, moi drodzy, przydał. Dlatego w dzisiejszym odcinku spróbuję zejść po obsydian, tylko ja tu muszę bardzo powoli schodzić, bo jak trafię na jakąś lawę, może być nieprzyjemnie. I też może bym to zamurował, bo jak będzie noc, to jakieś, jakieś mopki mi wejdą. Ale bym chciał wyłączyć sobie smooth lifting. No to mi ciągle działa, poczekajcie. Smooth lifting minimum, maksimum, Linguiska, performance. Okej, tu mam jakieś ustawionka, których ja w większości nie ogarniam. O, mamy żelaza więcej, jak, no jak fajnie, że mamy więcej żelaza. A w dzisiejszym odcinku chciałbym znaleźć obsydian. Ale woda by mi się przy... Poczekajcie. Ja zrobię wiaderko, jak znajdę gdzieś lawę, to wezmę ją i pójdę do góry i zrobię wodę. Okej. To będzie najlepszy chyba pomysł. A bo wiecie co? Nie, zrobimy coś innego. Na dzisiejszy odcinek ja mam inny trochę plan. Dobra, więc pójdźmy sobie do góry. O, tu jeszcze mamy żelazo. Jak ja przegapię żelazo, bo później na kowadło nam się przydaje w ogóle. A nie, zbroję całą mam przecież. Przecież robiłem. Dobra, ale będę musiał tylko to tak zrobić. Dobra. A mamy jakiegoś dirta w ogóle, tak? Już nie mamy, dobra, mamy dircika. Okej. Więc ogólnie ja bym chciał też domek zbudować sobie na dzisiejszym odcinku. Kontynuacja budowania domku będzie w następnym odcinku, więc bądźcie na tych odcinkach koniecznie.
Okej. Więc ja sobie tutaj... O nie, bo to tak nie miało być. Okej, to już będzie na ścianę, ale ja potrzebuję jeszcze więcej tego. No, kontynuacja będzie w następnym odcinku, tak jak mówiłem. Więc w sumie tyle, co do powiedzenia mam na temat tego. Okej. Dobra, więc ja mam tutaj. I dobra, na sześć ja myślę, że możemy. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Eee, w sumie już nie mam więcej drewna, więc będzie trzeba pójść. Ale tutaj mamy bardzo dużo tego drewna, dlatego sobie tego drewna zbiorę, a w następnym filmie może pójdę po enchanting albo poza odcineczkiem, dobra, poza odcineczkiem zbiorę obsydian i wtedy sobie jeszcze w odcinku zbierzemy enchanting. Ja mam w ogóle trzcinę, nie mam, no to też będzie trzeba zebrać trzcinę cukrową. To jest też bardzo istotna rzecz. Okej, więc mamy to. Dobra, mamy już trochę dużo tych kłód, ale jeszcze trochę sobie pozbierajmy. Okej, mam ostatnie drzewko. Okay. Załadowałem sobie, moi drodzy, Optifine'a, więc myślę, że będzie super. Ile zwierząt. Bo tam jest pa... Ej, właśnie ja potrzebuję pająka. Dobra, to go zabijmy może. Ej, dlaczego on nas bije? Dzień. Halo, czego już kiedyś zaatakowałem? Nie sądzę. O, Monster... Nie, mam pierwszy raz Monster Hunter. Dobra, mamy łóżeczko, to się prześpimy. W ogóle zjem sobie, bo jak ja zginę, by nie było za wesoło. No w tym odcinku nie będzie fajnie, jak zginę. Dobra, jeszcze źle postawiłem. Pyk. Dobra, ja szybko, bo jak, jak będzie... Jest, dobra, idziemy spać, moi drodzy. Szybko się prześpimy. Ja cię, dobra. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Dwa, trzy, cztery, pięć. Tu będzie szóste. Dwa, trzy, cztery, pięć. I tu będzie szóste znowu. Tylko muszę coś zjeść, bo jak ja zginę, nie będzie w sumie za fajnie. Dwa, trzy, cztery. Cztery. O nie. Jeszcze nam trochę brakuje tego. O, tu mamy jeszcze dwa. To okej. Zbierzmy może jeszcze to drewno. Okej, pyk i pyk. Dobra, ja myślę, że tyle wystarczy. W sumie chyba nie, ale... Dobra, zaryzykuję. Dobra, będzie trzeba to zniszczyć. Tu mamy dwa, trzy, cztery. Pyk. Okej, jest git. Jest git. Dobra. Teraz y, po prostu. Dobra. Tutaj będziemy mieć wejście do domku, więc dobra, ja, się to, ja to może przerobię sobie na deski. I tutaj sobie po prostu zrobimy coś takiego. Okej, moi drodzy, więc chyba tak to może wyglądać. Dobra. Więc tak to będzie wyglądało. Okej. Okay. Pyk. Pyk. Dobra, robimy ten, to, ten domek. Pyk, proszę. Dobra, więc trzeba jeszcze ogarnąć drzwi. Okej. Drzwi już mamy ogarnięte. Może, a o, ja mam plan, jeszcze coś zrobię, coś takiego zrobię. Pyk. Ja mam plan fajny, co zrobimy. Ja mam plan, dobra. Coś takiego zrobimy, a coś. Patrzcie. To jest coś takiego, co nie, moi drodzy.
Ej, i zrobimy coś takiego, pyk. Bo właśnie wpadłem teraz tak na to, tak? Później zobaczymy, jak to bez tekstur paka wygląda, ale wcześniej to nie mogłem się nawet odzwyczaić od tego tekstur paka, ale już się odzwyczaiłem, już jest git. No bo jak się tak gra, no to trochę trudno to wszystko mm, ogarnąć. Jutro myślę, że kolejny odcineczek ze hardcora będzie, za chwilę już zakończymy odcinek, pyk. Jeszcze będzie część, okej, więc może byśmy jeszcze tak zrobili, więc moi drodzy, na razie to koniec, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się już jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, no i elo!